Siemano gitaro, z tej strony Marcel Gitara Team. Słuchajcie, dzisiaj wracam do Polski tym samolotem, więc startujemy, zapnijcie pasy i lecimy z Danii do Polski. Zobaczcie, jakie tu są ładne widoki i pamiętajcie, że teledysk Iluminacja będzie już czternastego grudnia, a Mój Świat odbędzie się premiera dwudziestego ósmego grudnia, więc wyczekujcie. Dobra, tutaj już e, lecimy nocą i no, e, tam też jest samolot, tylko świeci, żeby ten nasz samolot na niego nie wpadł, ani na żaden inny nie wpadł i lecimy już do Polski. Zaraz będziemy lądowali, słuchajcie. Okej, słuchajcie, już zaraz będziemy lądowali. Zobaczcie, jak tu jest ładnie oświecone wszystko, żeby nasz samolot widział, gdzie ma lądować, więc zaraz będziemy lądowali. Przygotujcie się, bo będzie bujało. Mam nadzieję, że takie filmiki, takie blogi się wam podobają, a my już tutaj zaczynamy lądować. Zaraz będziemy lądowali. Uwaga! Trzy, dwa i jeden, bum! Okej, już tutaj lądujemy i jesteśmy już, widzowie, w Polsce. Do zobaczenia w następnych filmach, blogach i takich różnych, bo mam nadzieję, że pod tym blogiem będzie dużo wyświetleń i że wam się będzie podobać.
Bardzo boli, to bardzo bodzi, kiedy dzieciństwa koniec nadchodzi, kiedy sprzedajesz starego misia, lecz nic nie mówisz, żeby nie słyszał. Ja jestem Marcel Gitara. Dziś roku ostatnia jest noc.